Witam. Na tym filmie zajmiemy się zaawansowaną kontrolą posuwu w obróbkach wykańczających. Mam tu wcześniej utworzony model oraz przygotówkę. Przygotówka jest zwykłym prostopadłościanem. Model jest taki typowym modelem do obróbki w trzech osiach. Najpierw zdefiniowałem sobie obróbkę zgrubną. Jest to obróbka offset dwa D i oczywiście po obróbkach zgrubnych zawsze na modelu pozostaną nam takie schodki. W przypadku zastosowania obróbki wykańczającej, która będzie szła jakby wzdłuż części, tak jak sobie ją tutaj zdefiniowałem, jest to obróbka koronkowa, narzędzie porusza się wzdłuż stopni po powierzchni naszej części, przez co w różnych obszarach obrabia inną wartość naddatku materiału. Widać to wyraźnie na weryfikacji bryłowej. Ustalając wartość prędkości posuwu w obróbce wykańczającej, jesteśmy zmuszeni do ograniczenia jej do wartości, z którą można obrabiać maksymalny naddatek materiału. W praktyce oznacza to stratę czasu w miejscach, gdzie naddatku jest mniej, gdzie narzędzie może poruszać się szybciej. Dlatego w obróbce wykańczającej możemy włączyć zaawansowaną kontrolę posuwu. Po wejściu w parametry operacji koronkowej wchodzimy w zakładkę Zaawansowane i zmieniamy parametry zaawansowana kontrola posuwu na tak. Ustalamy minimalną i maksymalną wartość posuwu. Należy pamiętać, że wartość maksymalnej prędkości posuwu jest wyrażona jako procent wartości minimalnej. W naszym przypadku wartość posuwu roboczego zawierać się będzie między czterysta a sześćset milimetrów na minutę. Ponieważ program musi wiedzieć, co zostało obrobione i gdzie mamy większe wartości naddatku materiału, musimy do operacji koronkowej wskazać operację referencyjną. Klikamy dwukrotnie na operację referencyjną i wybieramy Offset dwa D. Po obliczeniu możemy wejść w szybką weryfikację, aby sprawdzić, jak zmienia się wartość posuwu. Widać, że wartość zmienia się w zależności od położenia narzędzia. Dzięki temu obróbka jest bardziej wydajna, a czas operacji uległ skróceniu. Dziękuję za uwagę.